Gracjan, zaczniemy od pytania, które dotyczy Ciebie najbardziej. Powiedz, rozpoczęliście już przygotowania do sezonu i pierwszy sparring. Mamy się czym martwić, czy nie?
Na początku no tak, zaczęliśmy przygotowania do sezonu w ubiegłym tygodniu, we wtorek mieliśmy pierwszy trening, w środę od razu mieliśmy pierwszy sparring z czwartoligową stroną z Moszynek. No jeżeli chodzi o wynik, no to, to jest taka sprawa drugorzędna, że tak się wyrażę, bo tak naprawdę nie ma co tak mówić po, po pierwszym sparingu i po pierwszym treningu. Także no zobaczymy, co będzie dalej.
A dużo zawodników wzmocniło K S F w przerwie?
Tego jeszcze nie wiem. Na tę chwilę bodajże jest trzech albo czterech zawodników nowych, takich z zewnątrz. Wszystko jest jeszcze w toku, rozmowy są prowadzone w dalszym ciągu, także wszystko wyjaśni się w przyszłym czasie.
Już jutro macie okazję, powiedzmy, do rehabilitacji w Czerwieńsku.
No tak, jak najbardziej. Jutro mamy sparring kolejny z Piastem Czerwieńsk i również jest to czwartoligowa drużyna. Co prawda do końca biła się o utrzymanie w tej czwartej lidze, ale no mam nadzieję, że no, przeciwnik po pokaże klasę i będziemy mogli znowu dobrą piłkę zaprezentować kibicom.
Popołudnie przed tym spotkaniem relaksujesz się tutaj na stadionie. Miałeś okazję po raz pierwszy zobaczyć między innymi Klaudię Szmaj. Powiedz, jakie wywarło na tobie wrażenie?
Znaczy, jeżeli chodzi o wrażenie, to, to pierwsza myśl jest taka, że jeżeli no, dziewczyna chce uprawiać żużel, to jak najbardziej. Udało się zdać licencję, yy, gratulacje dla niej, tylko no, brnąć dalej w tym kierunku. Jeżeli chce jej się udać cokolwiek, to musi ciężko, że tak powiem, trenować.
Jak będzie w Toruniu?
No, tylko zwycięstwo.
Dziękujemy.
Dzięki.